Lewej strony, następnie potem autostradą.
Z tej perspektywy będziecie mogli zobaczyć, jak ciężarówki przede mną przejeżdżają przez te bramki i szerokość bramek. To jest 60 akurat. No, widzieliście, ile tu jest miejsca, prawda? Nie za wiele. Jakieś wiadukto. Wiadukto, wiadukto. Taka przymglona jest ta pogoda, taka lipa. No nie wiem, co się dzieje w ogóle u Kudłatego. Jest cisza. Ja wiem, że on tam wczoraj był na Baden wieczorem, czy dzisiaj, nie wiem. Mi się pomyliło. I tam trochę płakał, że miejsca nie ma, czy coś. Nie wiem. Zobaczymy. Jak stanę, to zarzucę Wici i zobaczymy, co Marcinek nam odpowie. Też pożary musiały tu strawić ten kawałek lasu. A tam, gdzie będziemy jechali na górę, przez tą inną granicę, to tam właśnie w tym roku były bardzo duże pożary, wiecie? I ciekaw jestem, jak wygląda ten krajobraz. No właśnie północno-zachodnia Hiszpania i północna Portugalia były bardzo mocno objęte ogniem. A tu wyprzedzamy, proszę bardzo, świnki. Jeszcze 10 km i będzie stacja benzynowa. Nawet tutaj gdzieś w centrum tej Portugalii cały czas te góry i zakręty. To <clears throat> nie jest jazda jak we Francji czy w Niemczech, że jakoś sobie tam prosta cegła na gaz i jedziemy, nie? Tu trzeba non stop to kontrolować. Któryś z was, zapomniałem jaki ma nick, napisał mi, że ogląda moje filmy od 2 lat i zrobił prawo jazdy C plus E. Rozumiem, że z myślą taką, iż nie po to, żeby posiadać tylko żeby korzystać z tego prawa jazdy i pójdzie gdzieś do pracy. Także życzę powodzenia w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Dużo ostrożności, uwagi, bezpieczeństwa, szerokich autostrad. No i przede wszystkim fajnego auta i dobrej firmy.
No i oczywiście później zarobków, tak? I będzie fajnie. Najgorzej jest jak... Nawet jak kierunki będą dobre, a gówniana firma, gówniane auta, to <coughs> taka, że nie wiem, ponapinane bardzo terminy, albo nie wiem, auta, które się rozsypują, no to nie ma frajdy wtedy z jazdy. No tutaj widzicie, bieda edition, ale no tam plumkało, naprawili. Nie plumka. Ktoś napisał mi od was, że wyjąć kluczyk ze stacyjki na jeden dzień i to przejdzie i tak dalej. Nie, nie przejdzie, no kurczę, nie przejdzie. Nie przejdzie. To tak nie działa w tych dapach, widzieliście. I bezpieczniki, i klamry, i te klemy, jakieś przekaźniki wyciągane, nic nie pomagało. Także kluczyk wyjęty ze stacyjki też nie da rady. No, wracając do tego kolegi, który będzie jeździł, to naprawdę życzę powodzenia, no i daj znać, jak już znajdziesz jakąś firmę i mam nadzieję, że moje filmy w jakikolwiek sposób pozytywnie wpłynęły na postrzeganie przez ciebie tej pracy. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, gdy już usiądziesz za kółkiem ciężarówki.
Autostradą.
Dobra, Guimarães. Guimarães, tak? No, ciekawe, jak ktoś zna portugalski, niech mi powie, jak się czyta tą nazwę fonetycznie, niech mi napisze, bo czasami piszecie właśnie, że są jakieś błędy w mojej wymowie, no bo nie jestem omnibusem
Jedź A7, E805 i C5, kierunek Guimarães, przez 1,8 km.
i z polskimi miastami mam <laughs> czasami problem, ale co dopiero mówić tutaj o hiszpańskie nazwy, portugalskie, a już francuskie to w ogóle jest czarna magia. Dobra, 1700 metrów. 1700 metrów, ale mijałem dopiero centrum handlowe. No to się przespacerujemy tutaj do tego centrum handlowego. Tylko zobaczę, jak tutaj droga będzie prowadziła, żeby nie było tak, że nie ma żadnej drogi normalnej i na przykład trzeba 5 kilometrów zrobić do tego centrum, no to wtedy, no nie. Aż tak bardzo spragniony nie jestem. Chyba tędy trzeba by było iść tutaj przez to miasteczko, no to jeszcze tak pół biedy. Dobra. Sejde. Czyli taka miejscowość tutaj gdzieś musi być, albo to nawet była ta po prawej stronie. Bo tak się nazywa stacja benzynowa. Ok, tutaj zjeżdżamy.
Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy.
No i gdzieś się trzeba będzie zatrzymać.
Autostrada Famalicão Guimarães znajduje się po prawej stronie.
Dobra. O, tam są rejki. Pesados. Czyli tu. O. Ten się ustawił tak. Ale my tu musimy nockę spędzić, nie? Także jakoś tak z głową musimy stanąć. Zaraz zobaczymy. Ja tutaj stałem na tym parkingu. Pamiętam, jak łaziłem tędy jak lew po klatce. Tak, ja tutaj stałem. Bankowo tu stałem. Bankowo. A tutaj stałem. Cześć wam. Ruszamy. Ruszamy, ruszamy. Tam coś się jara albo taki smuga, ale może to być z komina jakiegoś, cholera wie, nie wiem. Chyba nie ma pożaru takiego, już nie ma takich upałów, kurde. W każdym razie co, wyjeżdżamy z tego parkingu i jedziemy na załadunek. Na załadunku będziemy 8:01. No liczmy, że 8, tak? I zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Będziemy jechali dzisiaj właśnie inną granicą. Tą, którą miałem jechać w tą stronę. W tę stronę. <coughs> Coś mnie, kurczę, gardło tak nie boli, ale nie wiem, piwo zimne albo przeciągu za bardzo. O, widzicie jak tam taki słup dymu, ale to jest chyba jednopunktowe takie, to musi być albo komin, albo ktoś coś pali w ogródku, w ogrodzie.
Guimarães przez 9 km.
Dobra. Dzida. Stąd mam 12 km. Wczoraj skleciłem kilka filmów, a pogoda też już była taka sobie, o taka jak dzisiaj. Wczoraj było pochmurno, a wieczorem to tak się zachmurzyło, że po prostu część nieba, ja może wam pokażę gdzieś tutaj wstawię tutaj gdzieś zdjęcie, jak to wyglądało. Część nieba taka błękitno w chmurach, a druga część po prostu czarna. Jakby dwa różne kolory po prostu przedzielały niebo. To jakie linie, jak czuję się, jakbym Concordem leciał. I światełka naprowadzające. Ja pierdzielę.
A tutaj już 8,15 zebrało, ale wiecie co?
Trzymaj się lewej strony.
Była babeczka na tym, na kasie, przy, widzieliście chyba, nie? I po prawej stronie była budka taka, budka, nie wiem, pracowników obsługi, czy coś, o. Guimarães. W Lewicę jedziemy. A tu jest stadion piłkarski, jak tego klubu, co tam jest napisane. Zobaczymy, jak mi i co będą tutaj ładować, bo ja widziałem, że to jest firma, która chyba prześcieradła robi. No wiecie, to lekkie to nie jest, bo to jak jest prześcieradło złożone, nowe jeszcze. Materiał jest ciężki. Nie wiem, jak to wtedy jest z tym, ze spinaniem na tego dziadostwa. No ale nie będziemy gdybać, zobaczymy. Jak mi coś dadzą, to będziemy wiedzieć. Dobra, teraz będziemy jechali już przez taki zurbanizowany teren, czyli miasteczko, to pozwolę sobie nagrywać to. No ach, chyba tylko taka farba była w sklepie i jeszcze musiała być tania, że ktoś to kupi i wymalował sobie na różowo dom. Ten jaki stary. Lubię patrzeć, zwróciliście uwagę, nie? <coughs> Przepraszam bardzo, na domy. Na to, jak coś wygląda, no chociażby tak jak zbudowane jest. Jak zadbane. No, na razie to droga nam się tu zawęża. No naprawdę się zawęża. Ja pierniczę. O, tutaj proszę. Jeszcze dachu nie ma. Dobra. Trzeba jechać. No, samo się nie dojedzie. Samo się nie dojedzie. Z Kudłatym wczoraj rozmawiałem, na Nevadzie stał. Także o, do Torunia gdzieś będzie jechał na rozładunek. Także w swoje rodzinne tereny. O, i tu z przystanku sobie ktoś wchodzi do domu. Co tu rosną? Cytryny, pomarańcze. Jeszcze są coś takiego jak nektarynki. I chyba to było to. Kurde. Pobudowane to jest naprawdę. Nie ma tutaj na nic miejsca. I... O, opuncja. I nie ma tutaj na nic miejsca i stawiają po prostu jak tylko się da. Gdzie jest kawałek, to działka, na której tylko dom się mieści na przykład. I gdzieś tam coś starają się spiętrować. Gondara. Ale to jeszcze nie nasze.
O, sam zakręt, stoją. Przyjechali gdzie? Do knajpy, na kawę. Tutaj. Podoba mi się taka kultura, jak tak na spokojnie, bo oni tutaj się nie spieszą. Nie spieszą się tutaj. Jak tak na spokojnie ktoś gdzieś tam, dobra, to jedzie do kafeterii na kawulca, nie? O, willa jak pod Zgierzem w Łodzi. Też takie wille są i to mają cyganie. O, tutaj go puścimy, żeby on się zmieścił. Teraz ja pojadę, teraz ten mnie puści, żebym ja tutaj naddał. Oj, to wiecie co, to jest starsza pani. Proszę bardzo, jak ładnie przewidziała. A tam wiadukt. <clears throat> No, wszystko po otwieraniu. Siedzą. Kawka, croissant albo coś innego, jakieś śniadanko. A u nas co jest o tej godzinie? Wszyscy w tramwajach, w autobusach, w samochodach jadą. Szybko, szybko do pracy, żeby się tylko nie spóźnić. No, tutaj luz blues. Trzeba uważać na tych serpentynkach, bo naprawdę tutaj jeszcze mi zachodzi naczepa, no bo przecież jestem na pusto. No jak jestem na pusto, to naścina bardziej, bo jest jedna ośka podniesiona. Trzeba uważać. O, widzicie, jak ścina? Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę. Dobra. Jakbyście widzieli, jak tam blisko barierek tył naczepy jedzie, to byście przecierali oczy dosłownie. Teraz tak, tu jest i firma, i sklep tej firmy. No ja muszę tutaj ogarnąć, gdzie jest wjazd, bo o, jak tutaj... Kurczę, jak dziwnie. Gdzie jest wjazd w ogóle do tej firmy? No tam jest coś takiego jak brama, ale nie do końca widać, czy to tu, czy nie tu.
10. Linijna. Skręć w lewo.
Dobra, rondo widzę już będzie.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem.
Okej.
Następnie skręć w lewo.
Teraz w prawicę. O! Lemerino. To jest to. I teraz tak, ja tutaj muszę skręcić. I tu gdzieś jest w lewo chyba wjazd, wiecie? Coś takiego. Nie mogę tu stanąć i się zapytać, bo stoją osobówki.
Następnie trzymaj się prawej strony.
Tu w lewicę.
Lemerino. Tak, to tutaj. Tam jest brama wjazdowa. Okej, chyba tu.
Prawej strony, dojechałeś do
O, 1948 roku jest ta firma.
704.
Dobra, byłem w tym biurze, co widzicie w lusterku, to się oddala. I teraz tak. Wzięli wszystkie dane. Oczywiście wszystko musiałem zapisać, bo jak ja powiedziałem, że your company. No dobra, to mówię im, że Mielczarek. No to dał od razu notesik, karteczkę i że ją zapisał. No, moje dane, no to ten jeden już sobie odczytał z tego, z tabliczki Robert. No i później tylko wpisałem nazwisko i powiedzieli tutaj podjedź i tutaj zaczekaj, aż ktoś po mnie przyjdzie. No, oni się schodzą dopiero, widzicie. Ale tutaj był gość, który mi mówi tak, tu w lewo i druga w prawo i tam mam czekać. Zobaczymy, jak to wygląda. O. Uuu, la, la. A zobaczcie, widzicie? Spore zakłady. I druga w prawo. Także tutaj w lewo i później w prawo. Ja pitole. No, tutaj też stoją. Widzicie, tutaj są jakieś te na zwijanie materiałów. Dobra. Tu. I chyba tu w prawo. Tak czy nie? Tu? Tak, tu w prawo. A, i tu są rampy, widzicie? Ale tu są też te wałki tam poukładane jakieś. Dobra, o, takie coś mam, wykładziny. Może coś takiego będę widział. Dobra, to ja tutaj poczekam, bo no nie wiem gdzie, tak? Dalej, co ze mną? Co z borówą dalej? O. Tada! Jesteśmy w tym miejscu. Tak to się prezentuje. Taki plac, proszę bardzo. Oni się zbierają do roboty dopiero 8:11. Ja pierdzielę, jaki ten. Co to jest, konik jakiś polny? Jakaś szarańcza mi tu wpadła. Patrzcie. Ty, niesamowite. Teraz wam pokażę, jak to wygląda.
O, tylko doświetlimy, gada. Niezły. Ale ma oczy wielkie. O, uciekł. No i super. Teraz go będę szukał. Kurde, ja pierdzielę. Gdzieś skoczył menda. Jest. O, tutaj jest. Gdzie on tu wpadł? W misia. No wiecie co? No i dupa blada. Teraz nie usnę. A ten? Ten nie. Ja wiem. Nasze koniki, te zielone, pasi koniki, to wiem, że one też mogą udziabać. Wczoraj tu mi taka wielka ćma wpadła, kurde. Walczyłem z nią przecież na noże. No nie wiem, gdzie ta Franca jest. Kurde. No i teraz mogłem go od razu wziąć w papier i wyrzucić. O nie? Zachciało mi się go filmować. Ach. Nie no, mam traumę teraz już. Jakby sobie siedziało tutaj 10, ale bym ich nie widział, to by było okej. Ale jak wiem, że jest jeden i go nie widzę, to już jest nie okej. Dobra. O! Gdzieś jest tu, kurde. Już mi kazali pod rampę podjechać, no. Siedział na misiu. O, jest, widzicie? Tu. Łazi. Tam. Dobra. Ogarniemy go. Na tą chwilę podjedziemy, tylko pod którą on mi rampę kazał? Tam z tyłu gdzieś podjechać. No nie wiem, którą. Ja pierdzielę. Najgorzej jak podjadę, a się okaże, że chyba pod otwartą jakąś, nie? No jest jedna tylko między ciężarówkami. Tak. Otworzył mi rampę i tam będziemy cofać. Pod rampą. Na razie tam rozbebeszyłem wszystko, ale... O, może tak. Ale oni pytają się, co ja mam załadować. No ja nie wiem, co ja mam załadować. Robią tu prześcieradła, tylko chodzi im co konkretnie. <clears throat> Ile palet, jaki tonaż. Tonaż wiem, 22 tony. I co? Kierowca to wiecie sobie. Już nieraz miałem tak, że miało być Części motoryzacyjne, a wiozą deski jakieś. Oczywiście o tym powiadamiam, co mi chcą ładować, tak? Ale no tutaj nie wiem co. Nie ja jestem od tego. W każdym razie zadzwoniłem do firmy, ustalają. Wyobraźcie sobie, ustalają.